Tylko tutaj jest jeden, jedyny świat, w którym się możesz odrodzić. No to to z automatu yy, sięga do, do, do twojego ego, egoizmu i sobie myślisz, okej, czy jestem tutaj na, w jakimś tam świecie i on ma jakiś kształt, ja jako jednostka, gracz w tym całym społecznym, tam nie wiadomo czym, gierce, yy, jakiś swój ślad odciskam i mam przekonanie, że będę tutaj reinkarnowany, więc jako egoista, każdego z nas w sobie zdaje się go ma, myślę, do jakiego świata bym chciał wrócić.
Hmm.
Automatycznie zaczynam pracować na to, żeby on był lepszym miejscem dla mojego powrotu, bo nie chciałbym być, e, nie wiem, odrodzić się jako dziecko, potomek pary ludzi, którzy są zajarani na przykład yy, piosenką Adiego Nowaka, taką i taką, nie? Która nawołuje do tego, tego niefajnego. I myślę, o, to teraz będę robił bardziej świadomą sztukę po to, żeby yy, właśnie karmicznie sobie i tutaj w tej przestrzeni zostawić coś, co wpłynie na nią w sposób yy, lepszy, jako uczyni z tego lepsze dziedzictwo dla mnie, tego, którego się wcielę w następnym wcieleniu i, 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 i o, o, odziedziczę to jako...
<laughs> Ja nie wiem, czy słuchając swojej niewydanej płyty to jest, wiesz, dziedzictwo, które bym chciał puścić swojemu synowi.
E, A to, a tutaj cieszę, cieszę się, że wreszcie rozmawiamy o mojej płycie.